Siema, witam. E, no, moi drodzy, jesteśmy w Barnet, przed szpitalem. A pokażę wam tu, jak wygląda. Tam na wprost jest szpital. Tak wygląda całkiem przyjemnie, jakby można było powiedzieć przyjemnie o szpitalu, no bo dosyć duży szpital. Tu są wszędzie parking dookoła, tam się dalej ciągnie. Jak widzieliście, e, za dużo ludzi no, z zewnątrz nie ma, nie wchodzą, nie ma jakiegoś dużego ruchu. Ogólnie powiem Wam tak, że